Antoine de Saint- Exupéry. Mały Książę. Leonowi Wertowi. Proszę dzieci o wybaczenie, że pozwoliłem sobie zadedykować tę książkę dorosłej osobie. Mam poważny powód. Ta dorosła osoba jest najlepszym przyjacielem, jaki przytrafił się w moim życiu. Jest też inne wytłumaczenie. Ten dorosły potrafi wszystko zrozumieć, nawet książki dla dzieci. Istnieje trzecia przyczyna. Mieszka on we Francji, gdzie doskwiera mu głód i zimno. Bardzo potrzebuje pociechy. Jeśli te wszystkie wyjaśnienia to dla was za mało, w takim razie zadedykuję tę książkę dziecku, jakim był kiedyś. Wszyscy dorośli byli najpierw dziećmi, acz niewielu z nich o tym pamięta. Poprawiam więc moją dedykację. Leonowi Wertowi z czasów, gdy był małym chłopcem. Kiedy miałem 6 lat, ujrzałem pewnego razu wspaniały obrazek w książce o dziewiczych lasach, która nosiła tytuł Prawdziwe historyjki. Przedstawiał on węża boa w trakcie połykania małego zwierzaczka. A oto kopia tego rysunku. W książce przeczytałem, że węże boa połykają swoje ofiary w całości, wcale ich nie gryząc. Potem tracą zdolność poruszania się i śpią przez 6 miesięcy potrzebnych na trawienie. W owych czasach wiele zastanawiałem się nad przygodami w dżungli i udało mi się kolorową kredką samodzielnie narysować mój pierwszy rysunek. Mój rysunek numer 1. A był on taki. Pokazałem moje dziełko dorosłym, pytając, czy mój rysunek ich przeraża. Odparli na moje pytanie. Dlaczegoż to kapelusz miałby nas przerażać? Na moim rysunku nie było kapelusza. Ukazywał węża boa w trakcie trawienia słonia. W takim razie narysowałem wnętrze węża boa, żeby umożliwić dorosłym zrozumienie sprawy. Ciągle potrzebne im są wyjaśnienia. Mój rysunek numer 2 był taki. Dorośli poradzili mi, żebym darował sobie rysowanie węży boa. Nieważne zamkniętych czy otwartych, a zainteresował się raczej geografią, historią, rachunkami i gramatyką. I tym sposobem w wieku 6 lat porzuciłem wspaniałą karierę artystyczną. Brak zrozumienia dla mego rysunku numer 1 i dla mego rysunku numer 2 zupełnie mnie zniechęcił. Dorośli nigdy nie potrafią samodzielnie niczego pojąć i uprzykrzają życie dzieciom, które ciągle muszą im wszystko wyjaśniać.
Dlatego też musiałem wybrać inny zawód. Nauczyłem się więc pilotować samoloty. Latałem prawie wszędzie, po całym świecie. I zgadzam się, że geografia bardzo mi pomogła. Już na pierwszy rzut oka umiałem rozróżnić Chiny od Arizony. To bardzo przydatne, jeśli zgubisz się nocą. Dzięki temu wszystkiemu moje życie przyniosło mi mnóstwo kontaktów z mnóstwem bardzo poważnych ludzi. Wiele przeżyłem, mieszkając z dorosłymi osobami. Przyjrzałem się im z bliska. To nie poprawiło zbytnio mojej opinii. Kiedy spotykałem osobę, która zdawała mi się nieco bardziej rozgarnięta, poddawałem ją eksperymentowi, pokazując mój rysunek numer 1, stale skrzętnie przechowywany. Chciałem sprawdzić jej pojętność, ale w reakcji zawsze słyszałem: to kapelusz. A więc nie mówiąc już ani o wężach boa, ani o dziewiczych lasach, ani o gwiazdach, dostosowywałem się do poziomu tej osoby. Mówiłem z nią o brydżu, golfie, polityce i krawatach. I wówczas ta dorosła osoba nabierała zadowolenia ze znajomości z tak rozsądnym człowiekiem. Tak więc żyłem samolubnie, nie mając nikogo, z kim mógłbym porozmawiać. Aż do kraksy na pustyni Saharze 6 lat temu. Coś pękło w moim silniku, a ponieważ nie towarzyszył mi nikt, ani mechanik, ani pasażerowie, musiałem zupełnie sam dokonać trudnej naprawy. Była to dla mnie kwestia życia lub śmierci. Mój zapas wody pitnej mógł starczyć najwyżej na 8 dni. Tak więc pierwszego wieczoru usnąłem na piasku 1000 mil odległym od zamieszkałych domów. Byłem bardziej samotny niż rozbitek na tratwie pośród oceanu. Wyobraźcie sobie więc moje zdziwienie, kiedy o wschodzie słońca obudził mnie śmieszny głosik. Usłyszałem: proszę pana, proszę narysować mi baranka. Co? Narysuj mi baranka. Skoczyłem na równe nogi, jakby trafiony piorunem. Przetarłem oczy, rozejrzałem się i zauważyłem zupełnie nadzwyczajnego małego człowieczka, który przyglądał mi się z powagą. Oto najlepszy z jego portretów, jaki udało mi się później narysować. Lecz mój rysunek oczywiście nie jest równie zachwycający co wzór. Nie ma w tym mojej winy. Dorośli zniechęcili mnie do kariery artystycznej w wieku 6 lat i nie nauczyłem się szkicować niczego oprócz zamkniętych węży boa i otwartych węży boa. Przyglądałem się więc tej zjawie oczami okrągłymi ze zdziwienia. Nie zapominajcie, że znajdowałem się 1000 mil od ludzkich siedzib, a mój mały człowieczek nie wydawał mi się zagubiony, ani umęczony do granic wytrzymałości, ani umierający z głodu, pragnienia czy strachu. Niczym nie przypominał dziecka, które zawieruszyło się pośród pustyni, 1000 mil od najbliższego ludzkiego domostwa.
Odzyskawszy mowę, powiedziałem do niego: Ale skąd ty się wziąłeś? A on powtórzył cichutko, jakby chodziło o coś ważnego. Proszę pana, proszę narysować mi baranka. Kiedy tajemnica robi na tobie tak wielkie wrażenie, nie ośmielasz się nie usłuchać żądania. Acz wydało mi się to kompletnie absurdalne tutaj, 1000 mil od wszelkich zamieszkałych miejsc, ze śmiertelnym zagrożeniem wiszącym mi nad głową. Wyciągnąłem z kieszeni arkusz papieru i pióro. Ale właśnie w tym momencie przypomniałem sobie, że studiowałem głównie geografię, historię, rachunki i gramatykę, więc wyznałem małemu człowieczkowi, z pewną dozą złego humoru, że nie umiem rysować. A on odpowiedział: nic nie szkodzi, narysuj mi baranka. Ponieważ nigdy nie rysowałem baranka, odtworzyłem mu jeden z dwóch rysunków, jakie byłem w stanie zrobić. Rysunek zamkniętego boa. Przeżyłem szok, kiedy usłyszałem odpowiedź małego człowieczka. Nie, nie, nie chcę słonia w wężu boa. Boa jest bardzo niebezpieczna, a słoń zajmuje bardzo dużo miejsca. U mnie jest tak ciasno. Potrzebuję baranka. Narysuj mi baranka. Więc narysowałem. Przyglądał się z wielką uwagą i rzekł. Nie, ten jest już bardzo chory. Zrób mi innego. Narysowałem. Mój przyjaciel uśmiechnął się uprzejmie z pobłażliwością. Nie widzisz, to przecież nie jest baranek. To baran z rogami. Więc znów naszkicowałem dla niego rysunek. Niestety został odrzucony jak poprzednie. Ten jest za stary. Chcę baranka, który jeszcze długo pożyje. Wówczas straciłem do reszty cierpliwość. Zależało mi na rozpoczęciu demontażu silnika, nabezgrałem więc oto ten szkic i rzuciłem. A to jest skrzynka. Twój upragniony baranek znajduje się w środku. Zdziwiłem się bardzo, gdy twarz mego młodego cenzora rozjaśniła się na ten widok. Ależ właśnie o to mi chodziło. Powiedz mi, czy będę potrzebował dla niego dużo siana? Dlaczego? No, bo wiesz, mam tak mało miejsca. Wystarczy z całą pewnością. Dałem ci całkiem maluśkiego baranka. Schylił głowę w stronę obrazka. No, nie takiego znowu maluśkiego. Patrz! Usnął. I w taki oto sposób zawarłem znajomość z małym księciem.
Potrzebowałem wiele czasu, żeby pojąć, skąd pochodzi mały książę, który bez przerwy mnie o coś indagował. Sam wydawał się nie słyszeć moich pytań. Jednakże różne przypadkowo wypowiadane słowa naprowadziły mnie stopniowo na całą prawdę. Na przykład, kiedy zauważył mój samolot po raz pierwszy, nie narysuję mojego samolotu, to rysunek zbyt trudny jak na moje umiejętności. Zadał mi pytanie, a cóż to za przedmiot? To nie jest żaden przedmiot, to lata. Samolot. Mój samolot. Z dumą powiedziałem mu, że latam. Wówczas wykrzyknął. Coś ty, spadłeś z nieba. Tak, odparłem skromnie. Ojej, ależ to śmieszne. I mały książę wybuchnął śmiechem, wprawiając mnie w złość, gdyż oczekuje od innych poważnego traktowania moich nieszczęść. Potem dodał. A więc i ty pochodzisz z nieba? Z której planety? Dostrzegłem natomiast jakąś rozświetloną szparkę w tajemnicy okrywającej jego pojawienie się i szybko zapytałem. Pochodzisz nie z tej planety? Na to jednak nie odpowiedział. Kręcił zwolna głową, przypatrując się samolotowi. Prawdę rzekłszy, w takim czymś nie mogłeś przylecieć z daleka. I popadł w zadumę na dłuższą chwilę. Potem, wyjąwszy mego baranka z kieszeni, zatopił się w kontemplowaniu swego skarbu. Możecie sobie wyobrazić, jak zaintrygowało mnie jego wyznanie na temat innych planet. Przeszedłem do ataku z nadzieją, że dowiem się czegoś więcej. Skąd pochodzisz, malutki? Gdzie jest to u ciebie? Dokąd chcesz zabrać mojego baranka? Po chwili milczenia wyrwał się z zadumy. Dobrze, że dałeś mi tę skrzynkę, bo w nocy przyda mu się na schronienie. Oczywiście. A jak będziesz grzeczny, to dam ci jeszcze sznurek do przywiązania go w dzień. I palik. Ta propozycja wydała się szokująca dla małego księcia. Do przywiązania? Co za śmieszny pomysł. Przecież jeśli go nie przywiążesz, pójdzie sobie, gdzie go oczy poniosą i zginie. Mój przyjaciel znów wybuchnął śmiechem. Ale dokąd miałby pójść? Gdziekolwiek. Przed siebie. Wówczas mały książę z wielką powagą zauważył. Nic z tego, u mnie jest za mało miejsca. Po czym dodał głosem zabarwionym odrobiną melancholii. Prosto przed siebie nie zajdzie za daleko.